Cześć, słuchajcie, jestem z, z pieskiem na spacerku i w obliczu tej strasznej wojny zadaję sobie pytanie, gdzie jest największe państwo na świecie? I tu nie chodzi o Stany i o Chiny. Pytam się, gdzie jest Kościół katolicki? Gdzie jest Watykan? Gdzie jest papież? Gdzie są polscy kardynałowie, biskupi, cały episkopat? Gdzie jest nasz wspaniały ojciec Rydzyk? Nie ma. Zapadli się od tygodnia pod ziemię. Więc wzywam natychmiast polski Kościół katolicki, aby udostępnił wszystkie swoje kościoły ociekające złotem i marmurem i wszystkie ziemskie nieruchomości, a mają ich najwięcej. Nie ma żadnej grupy społecznej, żeby miała takie bogactwo. Drodzy księża, nie zabierzecie tego do grobu, więc wzywam was natychmiast do pomocy tym biednym matkom, tym dzieciom, e, które przeżywają horror straszliwej wojny, abyście udostępnili im te wszystkie miejsca i tworzyli tam przedszkola, żłobki, e, sierocińce i inne miejsca e, otuchy. E, I pokażcie przykład, jak mamy kochać bliźniego swego. Potraficie nas tylko pouczać i wytykać nam nasze błędy, nasze grzechy, deprecjonować nas. Jeszcze nigdy nie słyszałem na kazaniu, żeby jakiś ksiądz powiedział, że jesteśmy wspaniałymi ludźmi, że oczywiście popełniamy błędy, ale mamy starać się żyć w życiu jak najlepiej i że jesteśmy wspaniali. Nie. E, tylko wiecznie błędy, grzechy i grzechy. Więc drodzy kardynałowie, biskupi i inne pasi brzuchy. Ja wam coś powiem. W Ewangelii napisane jest, że zanim zaczniesz wyjmować źdźbło z oka swojego bliźniego, to usuń belkę ze swojego oka. I to dotyczy się was, kardynałowie i biskupi. Zanim zaczniecie nam tutaj wyjmować nasze źdźbła i wytykać nasze drobne błędy i grzechy, to wyjmijcie olbrzymie belki ze swoich oczu. Przejrzyjcie, co się dzieje na świecie i natychmiast wzywam was, abyście udali się na granicę polsko-ukraińską, zabierali wszystkich uchodźców, matki, dzieci i inne potrzebujące osoby i udzielali im schronienia. Pytam się, gdzie jest ojciec Rydzyk? Nie ma. Miliarder wielki zapadł się pod ziemię. Jak zwykle pojawi się we wrześniu, wtedy kiedy trzeba będzie robić rekrutację do uczelni, robić wodę z mózgu, z mózgu młodym ludziom i brać tysiąc pięćset złotych czesnego na jego wspaniałe uczelnie, jego projekty. Wtedy będzie wiedział, gdzie się znaleźć w każdej telewizji. Ale teraz Kościół katolicki zapadł się pod ziemię. Więc e, skoro my nie wiemy, prości ludzie, jak postępować, to może niech Kościół da nam przykład, jak mamy miłować bliźniego swego. Bo czytać Ewangelię z ambony raz w tygodniu, to ja też potrafię. Ale tu nie chodzi o czytanie Ewangelii, tylko tu chodzi o to, żeby żyć w zgodzie z Ewangelią.
Więc ja, każdy z nas się może pomodlić do Boga przy łóżku. Nie potrzeba nam tych wielkich kościołów, tego złota i, i tych marmurów, więc otwórzcie te drzwi dla tych ludzi i wyciągnijcie do nich rękę. Dajcie przykład, jak mamy żyć. Narzekacie, że się ludzie odwracają od kościoła, od wiary katolickiej, a jak się mamy nie odwracać? Jak się mamy nie odwracać? Wy jesteście naszymi nauczycielami i my naśladujemy was. Więc y, dajcie dobry przykład, pokażcie, jak należy kochać bliźniego swego i my też tak będziemy robić. Jak wam nie wstyd? Ludzie dzielą się ostatnią kromką chleba na granicy, oddają ostatnią swoją wersalkę, łóżko, przyjmują obcych ludzi pod dach. A wy gdzie jesteście? Pozamykaliście te swoje mury, te swoje kościoły i tylko mówicie, że mamy się modlić za Ukrainę, im pomagać. Nie, to wy macie pomagać w pierwszej kolejności, bo macie największe miliardy w Polsce, kościoły i budynki. Ale jak zwykle, kościoła nie ma. Także pamiętajcie, jeśli zaczniecie e, ocenianie nas, skromnych, małych ludzi, to żeby zacząć kogoś oceniać, to najpierw trzeba spojrzeć sobie w lustro i ocenić siebie. Nie ma. Kościół katolicki zniknął. Zniknął od tygodnia, zapadł się pod ziemię. Nie ma. Ale ja was znalazłem. Ja wiem, gdzie jesteście. W dupie.